Cześć kochani, witajcie na kanale Agnes Beauty Vlog i zapraszam Was na kolejny film na moim kanale, a dzisiaj przychodzę do Was z premierą nowej zdrapki, jaką jest Fortuna siedem. Ta zdrapeczka kosztuje dziesięć złotych, można wygrać w niej czterysta siedemdziesiąt tysięcy złotych. No i to jest ta zdrapka z takich tak zwanych szybkich, czyli po prostu mamy od góry do dołu symbole i szukamy tutaj portfelu. Jak, wygra-, jak znajdziemy, to wygrywamy, jak znajdziemy siódemkę, to wygraną mnożymy razy dwa. Mam trzy zdrapki, czyli mamy wkład trzydzieści złotych, oczywiście wybieram mój narzeczony. Mamy z dziewięć stopni wygranych od dziesięciu złotych do czterystu siedemdziesięciu tysięcy. I mamy zdrapki z numerami cztery, pięć i siedem. Nie było kompletnie już numerków, żeby wybierać, także wybieramy. Ma-, wybraliśmy z tych, co było, a raczej mój narzeczony wybiera, tak jak mówiłam. Także e, drapiemy. Zaczniemy sobie może od numerka siódmego. E, albo od czwórki, skoro tak została. O, no może jakiś znak. Także przybliżam Was, żebyście wszystko ładnie widzieli. I szukamy takiego portfela bądź siódemki. Dzisiaj, słuchajcie, idę na paznokcie, więc już nie będę miała niedługo nowe, <laughs> bo już zobaczcie, jaki mam odrost. Masakra. E, chociaż tak teraz mi jakoś tak wolniej rosły te, te, te paznokcie. No nieważne, nie tutaj, nie temat o paznokcie, tylko szukamy tutaj zdrapki e, portfel lub e, siódemka. Także, a mamy kwiatka, biedronkę, wiśnie, słońce, a. No i pamiętajcie oczywiście, żeby mój kanał subskrybować i komentować, dawać łapki w górę, jak Wam się film spodobał. E, a do subskrypcji tutaj dobijamy tysiaka i będzie jakiś fajny, coś fajnego będzie na moim kanale, także dobijamy do tysiąca subów. I lecimy dalej. Mamy narty, balsam, perła, trochę jak te wszystkie siódemki, czy tam co tam było, nie super siedem, tylko tam bonus siedem i te inne sprawy. Bardzo podobne, znaczy, no, to, no nie, nie podobne, tylko takie same symbole. Zegar, karta, zobaczymy, czy w ogóle coś wygramy. Gwiazda, ananas, podkowa, diamenty. A przypominam, musimy znaleźć portfel bądź siódemkę. No na razie mamy inne symbole. Plecak, no bardzo podobny do portfela, ale nie to. Kawa, klips, czy to jest? Nie, to też nie jest to. I arbuz. Niestety zdrapeczka pierwsza. Pierwsza zdrapka, pierwsza przegrana, jak to zawsze u mnie bywa. I teraz sobie zróbmy numer siódmy, a piątkę sobie zostawmy. Także no szukamy tych symboli, zobaczymy, czy w ogóle coś nam się uda wygrać. Ten klips to nie jest to. Myślałam właśnie, że ten klips to jest wygrana, ale nie. Tutaj mamy pustaczki na razie. Ananas, perła, zegar, Chmury, balsam, palma. O, byłam na wakacjach pod palmami. Vlog macie tutaj w karcie, wam się wysuwa. <laughs> Kawa, podkowa. Ciekawe, czy na szczęście, czy też nie. Piłka, karta, słoneczko, diament. No u mnie dzisiaj słońca brak. Jest szaro i buro za oknem. Zimno. Awokado i plecak. I kolejna zdrapka pusta. Uuu. No i mamy zdrapkę z numerem piątym. Zobaczymy, czy numer piąty tutaj wszystko nam ładnie zrekompensuje te straty. Plecak, ananas, cytryna. Odkryłam kontrolne. Klips, piłka, kwiat, perła i wiśnie. Arbuz, narty, chmury, diamenty, rower, korona, zegar, podkowa, palma i ostatnie trzy symbole to kawa, karta i biedronka. Tu zobaczyłam to kontrolne E i tu jest L i już wiedziałam, że nic z tego nie będzie. No niestety, że zdrapa pusta. To co, przechodzimy do podsumowania dzisiejszego drapingu. Więc jeżeli chodzi o dzisiejszy draping, mieliśmy wkład na dzisiejszy odcinek trzydzieści złotych i niestety wszystkie trzy zdrapki okazały się być nieszczęśliwe i puste, więc mamy minus trzydzieści złotych. Tak, jak ostatnia premiera nam wyszła superancka, mieliśmy wielkiego plusa, tak dzisiejsza premiera jest niezbyt udana. Po prostu jest nieudana. Także pamiętajcie o subskrybowaniu tego mojego kanału, dawaniu łapki w górę i komentowaniu, a my się widzimy już w kolejnym filmie na moim kanale. Cześć i bajo!